Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Kłaniam się serdecznie, moi drodzy. Witam Was z pierwszego kempingu w Polsce, w Europie, na świecie, którym jest możliwość płatności okiem. Niesamowite, no ale to jest XXI wiek. Technologia ruszyła do przodu. Dzisiaj mamy telefony, karty płatnicze i chyba powoli portfele zostaną w domu. A dzisiaj moim i waszym gościem jest osoba, która taki właśnie startup reprezentuje, firma payeye. Witam się serdecznie, kłaniam się. Dzień dobry.
Stefan Augustyn. Cześć Bartek.
No właśnie, Stefanie, opowiedz, co to za system? Nowość, no, to totalna nowość. Ja nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby zapłacić okiem.
Słyszeliśmy albo widzieliśmy to może tylko w filmach, tak? A ta rzeczywistość dzieje się naprawdę. Faktycznie wrocławski startup ruszył z taką technologią. Od połowy ubiegłego roku jest ona dostępna we Wrocławiu i w okolicach. Już dziś możemy się pochwalić, że to jest prawie 110 miejsc. No i faktycznie camp4u jest pierwszym kempingiem na świecie, gdzie można płacić okiem. I to działa.
Opowiadaj, jak to działa? Ja dostałem od Ciebie informację, że mam się zarejestrować w systemie. Rejestracja była szybka, prosta, musiałem dodać tylko zdjęcie dowodu osobistego i to działa. Co dalej?
Dalej wystarczy wybrać się do któregokolwiek punktów, na przykład w takim już jesteśmy, jest to camp4u i tam dodajemy tak zwany wzorzec, czyli ten nasz obraz tęczówki oka jest przerabiany na specjalny payeye kod, no i później już wystarczy płacić tym jednym spojrzeniem, czyli spoglądamy w terminal, tenże terminal identyfikuje nas, dokonujemy płatności.
Masz taki terminal ze sobą, pokazuj go.
Tak jest.
Jak to wygląda? Jak wygląda to urządzenie?
Terminal wygląda bardzo podobnie do urządzeń, które dobrze znamy ze sklepów, w których płacimy na przykład kartą. Tutaj osoba, która zajmuje się sprzedażą, wpisuje konkretną kwotę. Jedyna rzecz to jest potwierdzenie tejże transakcji naszymi oczami. Czyli tutaj mamy takie dwa punkciki, do których się zbliżamy. Jeżeli wszystko jest ok, czyli urządzenie rozpoznaje mnie i widzi, że to jestem ja, a oprócz tego też wie, że to konto jest doładowane, to następuje potwierdzenie tej transakcji.
Kontynuując, wpisujemy kwotę na terminalu. I ten terminal wtedy, jak to wygląda? Przekazujemy klientowi, pokazujemy, czy on jest jakoś na stałe wtedy zamontowany?
To są dwie wersje. Pierwsza wersja to jest ten mobilny iPOS, gdzie ten sprzedawca do nas zbliża terminal i my możemy wtedy zupełnie bezdotykowo zapłacić. Druga wersja to jest terminal na stojaku, gdzie zbliżamy się i właśnie realizujemy tę płatność i to wszystko.
Powiedz mi, zawsze chciałem Cię o to zapytać, bo w filmach takich 90. lat widziałem, że komuś wyrwie oko, pokazuje i drzwi się otwierają. Czy tutaj by to zadziałało?
Wersja przerażająca na szczęście jest tylko w filmach obecna i tam praktykowana. Nie, nie zadziałałoby. Te urządzenia też no, mają potrzebę po pierwsze porównania dwóch naszych tęczówek oka, to po pierwsze. Po drugie, to oko musi być żywe. W związku z tym wszelkie operacje związane z science fiction filmowym nie mają na szczęście zastosowania w rzeczywistości. Co więcej, no, dlaczego też wybraliśmy oko? To często się pojawia to pytanie, no bo przecież tutaj mamy identyfikację palcem przy okazji telefonów. No i okazuje się, że nasz paluszek ma zaledwie około tam 50 takich indywidualnych cech, natomiast oko ma ich ponad 250. No więc tu już mamy jakby dodatkowy zakres tego bezpieczeństwa, bo po prostu jest to zdecydowanie bardziej bezpieczne.
Jasne. Powiedz mi, zadałem pytanie przed rozmową i pewnie nasi oglądający też się nad tym zastanawiają, po co? Mamy karty płatnicze, telefony, zegarki i teraz jeszcze jedno urządzenie.
Po to, że oczy mamy cały czas na wierzchu, po to, że nie potrzeba ich specjalnie doładowywać, po to, że nam się nie wyczerpią, a też z tego powodu, jak zapomnimy gotówki, karty, czy właśnie telefon się rozładowuje, albo nawet zegarek, który jest super do przeprowadzania płatności, to w takim razie nie mamy szans na zrealizowanie tej płatności i nic z tym nie zrobimy. Po drugie, to jest też tak, że ta płatność okiem jest to też taki rodzaj wolności. My to myślę, że to jakby idealnie się wpisuje w potrzeby wszystkich miłośników karawaningu, tak? Którzy są za tym, żeby swobodnie i tak jak oni chcą i na tych ich zasadach korzystać z uroków życia. Tak samo jest z taką płatnością. To też super doceniają na przykład korzystający z aquaparku, gdzie no, chodzi o to, żeby nic nie mieć przy sobie, a nie żeby właśnie szukać gotówki, czy też kart, czy telefonu. To jest jakby coś takiego, co za parę chwil będzie naturalne, bo jest po prostu szybkie i bardzo mocno, można powiedzieć, bezobsługowe, bo to my jesteśmy tym naszym identyfikatorem.
Dzisiaj to działa tak, że trzeba założyć konto, doładować portfel, ale mówisz, że to dopiero początek.
Tak, to jest dopiero początek. W planach mamy oprócz rozwoju też dodawanie dodatkowych, można powiedzieć, dużych udogodnień dla naszych użytkowników. Natomiast najważniejsza cecha jest niezmienna, tak? Ta biometria, identyfikacja tęczówką oka, która jest bardzo bezpieczna, do tego szybka, no i faktycznie nic dodatkowego nie potrzebujemy.
Chcę to mieć na swoim kempingu. Co muszę zrobić, ile to kosztuje, z kim się muszę skontaktować, jak to wygląda?
Zachęcamy do kontaktu z naszym przedstawicielem, który zajmuje się organizacją właśnie takiej płatności okiem w różnych punktach. Jesteśmy startupem, czyli instytucją, firmą, która jest bardzo elastyczna, więc mamy przekonanie, że z każdą z osób dojdziemy do porozumienia. To rozwiązanie nie tylko nie jest drogie, ale też jest bardzo użyteczne i bardzo ciekawe dla odbiorców. I też, umówmy się, ma bardzo duży nośnik taki komunikacyjny, marketingowy, bo mam przekonanie, że nie spotkalibyśmy się tutaj, gdyby na przykład camp4u nie wprowadzało płatności okiem.
Zdecydowanie nie. Na koniec proszę mi powiedz, bo już, tak jak mówiłeś, ponad setkę punktów działa. Jak ludzie reagują na to? Są ciekawi, zainteresowani, czy jednak jak to standardowo z nową technologią bywa? Nie, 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 ja tu kartą.
To bardzo różnie jest, natomiast przeważa ciekawość. Przeważa ciekawość, przeważa też to, że Często jest tak z nowymi technologiami, że trzeba ludziom podpowiedzieć i pomóc, jak z nich korzystać. No i często właśnie jest to pytanie, ale po co, przecież mam kartę i gotówkę i to przecież tak szybko idzie.
Mhm.
Ale jak zaczynamy rozmawiać, dobrze, to pokaż mi swoją kartę. No i zaczyna się szukanie tej karty, tak? Albo jak masz tam, brakuje ci paru groszy, czy paru, kilkudziesięciu groszy, to co zrobisz? No to już się zaczyna kombinatoryka. A tu okazuje się, że nie ma najmniejszego problemu, bo przecież no, nasze oczy są cały czas na wierzchu. No i naprawdę jest to absolutnie forma wolności. Nie trzeba martwić się, że telefon za chwilę mi się rozładuje, a jeszcze 5 osób czeka w kolejce do kasy i co zrobię? No bo jak znam życie, to właśnie w tym momencie, znając prawo złośliwości rzeczy martwych, to padnie w tym momencie. Jeżeli jest chłodno, zima i tak dalej, no to wiemy, jak baterie w mgnieniu oka tak naprawdę znikają, więc my wolimy wersję płatność w mgnieniu oka.
Cóż mogę powiedzieć? Życzę powodzenia w takim razie. Jeżeli chcielibyście zapoznać się bliżej z urządzeniem, z jego ofertą, to w opisie pod filmem znajdziecie odpowiednie linki. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę i prezentację. Życzę powodzenia, jak każdemu startupowi.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że wyjdziecie wkrótce poza Wrocław. A powiedz mi jeszcze na koniec, technologia za granicą, ona funkcjonuje? Podobna do tej?
Nie, w płatnościach nie. Biometria jest wykorzystywana w bardzo różnych miejscach. Najczęściej korzystamy na przykład z biometrii twarzy, z biometrii właśnie związanej z naszymi opuszczkami palca. Natomiast jeśli chodzi o finanse, komercyjne zastosowanie w finansach, to nie ma jeszcze takiej technologii, dlatego jesteśmy pierwsi na świecie.
Polska górą.
Polska Góra.
Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie pytania, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji naszego kanału. Dziękuję pięknie i do zobaczenia wkrótce.